Witam Was wszystkich ciepło i serdecznie. Nowy tydzień przed nami, na co będzie dobry, na co taki sobie, drugi i siódmy września. I powiem Wam, że ten tydzień naprawdę jest niezwykle, niezwykle zapowiada się ciekawie, bo wreszcie możemy rozpocząć wielką zmianę, czy to w sobie, czy pomóc komuś, kto właśnie takiej zmiany chce dokonać. Tutaj będzie dobry czas na to, żeby czy być powiernikiem czyichś tajemnic, czyichś trudnych spraw, których nigdy nikomu nie wyjawił, a teraz wreszcie trzeba się do nich dobrać i rozbroić te, no, te ciernie, wyjąć z podświadomości i przepracować ten cień, który tam gdzieś głęboko tkwi. W związku z tym to jest bardzo dobry czas na to, żeby po prostu zmierzyć się z tym, co w nas jest ukryte. Również dla wszystkich właśnie powierników różnych, przeróżne, przeróżnego typu tajemnic, będzie to dobry moment, żeby stać się osobą zaufaną i żeby tych tajemnic po prostu nikomu nie wypaplać. Możemy być osobami również, którym te tajemnice zostaną powierzone w zaufaniu. W momencie, kiedy ktoś uważa nas za osobę, która jest inteligentna, która ma i empatię, i, i taką chęć pomocy innym i pomoże. Pomoże właśnie w tej tajemnicy coś zrobić, coś rozwiązać, w jakikolwiek sposób spowodować, że ta tajemnica przestanie ciążyć, przestanie być tym kamieniem, który tylko i wyłącznie gdzieś tam się majta koło nóg i nie pozwala się, nie pozwala się rozwijać. I jakby te karty nie rozkładać, jakby ich nie dokładać, powiem Wam, że na co ten tydzień jest niedobry? No właśnie jest niedobry, żeby paplać, żeby paplać wszystko to, co ktoś nam powierzy. Ktoś nam mm, w momencie, kiedy w takim wielkim zaufaniu, w takim momencie, kiedy otwiera się wreszcie ktoś ze swoimi problemami, gdzieś z tym wylecieć i no po prostu rozgadać. Ale z drugiej strony Nie trzymajmy dłużej tych wszystkich zadziorów, które tak naprawdę nie są nam potrzebne, bo one powodują blokady, bo one powodują, że człowiek nie może się rozwijać, że zatrzymuje się na pewnym etapie i nie może przeskoczyć dalej. To tak jakby był pod jakąś szklanką, był pod jakąś, w jakiejś klatce, która tylko i wyłącznie każe chodzić w tej nazad, w tej nazad. Widać krajobraz, widać ludzi, widać zdarzenia, wszystko naokoło. Widzi się, czuje się, rozumie się, ale nie można tego zrobić. A wszystko właśnie, no co ja wam będę tutaj dłużej ukrywać, to wszystko drzemie gdzieś tam głęboko w podświadomości. I to jest dobry czas na to, żeby właśnie się z tym czymś zmierzyć. I coś mi się wydaje, że ten tydzień jest takim idealnym czasem, jakby preludium do tego, co rozpocznie się już tak na mocno, na, na, na maksa, właśnie w tym nowym roku numerologicznym, kiedy będziemy kończyć przeróżnego rodzaju rzeczy, kiedy pewne etapy w naszym życiu no już dobiegają właśnie do finiszu, kiedy tymi istotami, które są gdzieś tam zagubione, przymocowane jakimiś lepami dzieciństwa, tego mm, jakiegoś brzydkiego potraktowania, powiedzenia komuś coś, co zakotwiczyło człowieka, to jest właśnie dobry czas, to są tylko przykłady, to jest właśnie dobry czas, żeby się z tym uporać. Ale przecież mamy mnóstwo innych rzeczy, nie tylko tych, które pochodzą z naszego dzieciństwa, może nawet z lat, nie inaczej, może nawet z poprzednich wcieleń, tak, bo mogą pewne rzeczy się ciągnąć jak, jak guma do żucia, <laughs> niech tak będzie. I nie można przez coś przeskoczyć, nie można przejść, nie można nic więcej zrobić. Dochodzi się do ściany, koniec, kropka i, i bezradność. I właśnie oprócz tego są przecież problemy dnia codziennego. Coś trzeba ruszyć do przodu, ale nie można, bo coś jeszcze jest do załatwienia. Właśnie. Ten nowy rok numerologiczny będzie nas jakby popychał do tego, żeby wreszcie Zabrać się za porządek w swoim życiu, w swoim jestestwie, w swojej podświadomości, wszędzie, nawet w tej mojej ukochanej łazience, jak ja zawsze Wam mówię, jak nie ma się człowiek w ogóle siły do niczego i nie wierzy już w siebie nawet, dobrze jest pójść do łazienki, porządnie ją wysprzątać, a potem zobaczyć, że się potrafi, że można, że daje się radę. To jest taki jakby pierwszy krok do tego, żeby uwierzyć w siebie, że mogę mieć natychmiast prawie mm, efekty. Tak więc no fajny, fajny się czas zapowiada, aczkolwiek niesamowicie trudny. Przypuszczam jeszcze, że zrobię szczególne czytanie na dziewiątego września, bo dziewięć, dziewięć i z roku również dziewięć, no to może być taka dziewiątka razy trzy, no może, może pokiełbasić coś, może takim echem się odezwać, a może wręcz tym wykrzyknikiem strzelić do nas prosto po oczach. Może się dziać. I właśnie ten tydzień jest jakby prologiem do tego, rozbiegówką, jak kto woli, takim, wiecie, zakasaniem rękawów, gotowi do biegu i start. Będzie się działo. Coś mi się wydaje, że naprawdę będzie się działo. Ale nie bójcie się, nie strachajcie, jak ja to mówię, bo każdy ma problemy na miarę jego możliwości. Nic was nie przerośnie, nawet jeżeli teraz wydaje się to, że to jest naprawdę syf, nie chcę w ogóle się do tego dotykać, zamykam oczy, klapki i do widzenia. Nie. Sprzątajcie ten bałagan, sprzątajcie to łajno, niech wreszcie będzie w was porządek i wokół was. Najwyższy czas ku temu. No dobra. A ponieważ niedziela już jutro i będzie jak zwykle czytanie niedzielne, jego, jego tematem będzie tajemnica, co wkrótce, co wkrótce wyjdzie na wierzch. Jaka tajemnica nam się tutaj objawi? Ciekawa jestem, bo lubię zgłębiać tajemnice, a najbardziej, i tutaj trzy kropki, nie powiem. <laughs> Okej. Dzięki, że jesteście. Uwielbiam Was, uwielbiam to, że piszecie do mnie, że do mnie dzwonicie. Za cały Wasz kontakt, za to, że jesteście. Z serca Wam dziękuję. Życzę tylko odważnych decyzji i takich, które pomogą Wam wyjść na prostą. No przecież sukces, radość, szczęście, spełnienie, miłość Może być każdego domeną. Wystarczy po to sięgnąć, ale żeby sięgnąć, trzeba posprzątać. Dobra, wystarczy tego gadania. Miłego weekendu Wam życzę. Trzymajcie się. No i do następnego.